Cześć widzowie, widzicie mnie dzisiaj pierwszy raz na kamerze, dlatego chciałbym was wszystkich tutaj serdecznie powitać. Jestem Mateusz i tworzę dla was treści już od ponad roku na moim kanale. W pierwszej kolejności chciałbym wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować, gdyż na kanale jakiś czas temu przekroczyliśmy już tysiąc subskrypcji. Obecnie ta liczba zbliża się już do tysiąca stu, także jeszcze raz bardzo wam wszystkim dziękuję. Bez was nie byłoby tego kanału. Nie ukrywając, widok, jak te wyniki po prostu rosną, no motywuje do działania, moi drodzy, motywuje. Także jeszcze raz dziękuję, jesteście wielcy i lecimy po prostu dalej.
Thank you.
Dzisiejszy materiał w nowej formie, troszeczkę bardziej vlogowej i dzisiaj chciałbym poruszyć kilka kwestii. No właśnie pierwszą było podziękowanie wam za subskrypcję, drugą będą plany na najbliższe miesiące. Parę dni temu miały miejsce targi C E S, na których ogłoszono premierę nowych kart graficznych serii pięć tysięcy i z tego powodu w najbliższym czasie, gdzieś na granicy lutego i marca, będę kupował nowego peceta. Co to oznacza? Oznacza to to, że troszeczkę urozmaicimy content na kanale. Oczywiście poradniki w takiej formie, w jakiej są teraz, pozostaną, ale chciałbym dorzucić troszeczkę więcej materiałów związanych z moją własną twórczością. Dlatego możecie się spodziewać takich semi-poradników w formie speed artów z tematyki V F X, level designu, environment artu. Ogólnie pójdziemy ciutkę bardziej w artystyczną stronę. Kolejną rzecz, którą chciałbym i którą trzeba poruszyć, jest oczywiście długo wyczekiwany serwer Discord. Tak, moi drodzy, w końcu to zrobiłem. Może nie jestem do końca zadowolony jeszcze z tego, jak obecnie ten serwer wygląda, ale mam nadzieję właśnie, że pomożecie mi go współtworzyć ze strony również technicznej, jak i po prostu tworzenia społeczności. Chciałbym, żeby to miejsce było po prostu oazą dla wszystkich fanatyków i zajawkowiczów, którzy interesują się tematyką trzy D, animacji, gier komputerowych i w sumie ogólnie pojętego digital artu. Także zapraszam Was wszystkich serdecznie do współtworzenia tej społeczności i widzimy się na Discordzie. Link oczywiście w opisie filmu. No i w sumie na sam koniec chciałbym się podzielić z Wami moimi planami na nowy rok. Mam takie jedno główne postanowienie, które chciałbym zrealizować, a jest to mianowicie nauczenie się hard surface modelingu w Blenderze. Kupiłem sobie nawet kilka kursów na ten temat i myślę nad stworzeniem jakiegoś kontentu z tym związanego. Oczywiście nie będą to poradniki, gdyż no, jestem totalnie zielony, także ciężko, żebym was uczył, ale myślę, że w jakiejś bardziej rozrywkowej formie mogłoby być to nawet całkiem ciekawe do oglądania. Szczerze, nie wiem jeszcze, jak to ugryźć, więc nie wiem, czy coś takiego powstanie, ale mam gdzieś to z tyłu głowy, także możecie się spodziewać jakichś ciekawych rzeczy. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Krótko na temat i w końcu mogliście mnie zobaczyć na swoich ekranach. Jak zawsze dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć!